Kwadrans akademicki. Najważniejsza osoba jest z nami, jest Ida, która opowie o artyście dzisiaj.
Trochę przeczytam, bo jest tego tyle.
Więc teraz, tak, i więc teraz się zamieniamy w słuch.
Proszę Państwa, dziękujemy bardzo za przybycie dzisiaj w naszej galerii Związku Polskich Artystów Plastyków Stanisław Olesiejuk po raz kolejny, ponieważ w dwa tysiące dwunastym chyba była, w dziesiątym, potem w dwunastym.
Pierwsza w dziesiątym.
Cyklicznie, cyklicznie dzieli się z nami swoimi osiągnięciami. Stanisław Olesiejuk ukończył Wydział Artystyczny Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie w osiemdziesiątym trzecim roku. Od tego czasu miał około dwustu wystaw, uczestniczył w około dwustu wystawach i w tym ponad siedemdziesiąt indywidu-, siedemdziesiąt indywidualnych.
siedemdziesiąt równo.
Także to jest wspaniały wynik. Bardzo wiele nagród zdobył i ja tutaj przeczytam kilka, pozwolę sobie przeczytać i wyróżnień. Między innymi stypendium ministra Kultury i Sztuki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, był laureatem na dzieło plastyczne Sztuka dwóch czasów Muzeum Narodowego w Gdańsku w dziewięćdziesiątym dziewiątym, wyróżnienie honorowe w jury w siódmym Międzynarodowym Biennale Malarstwa i Tkaniny Unikatowej w dwa tysiące trzynastym, Srebrny Krzyż Zasługi w dwa tysiące czwartym, Medal Komisji Edukacji Narodowej w dziewięćdziesiątym szóstym, Zasłużony Działacz Kultury w dwa tysiące pierwszym. I widzicie Państwo, nie spoczywa w swoich działaniach artystycznych. Z jak, z jak niezmiernie interesującym artystą mamy do czynienia. Widzą Państwo tylko końcówkę jego twórczości. Ja specjalnie tutaj trzymam w ręku album ilustrowany przez naszego gościa, właściwie gospodarza w tej chwili tej przestrzeni. To są treny Kochanowskiego i, i wspaniałe ilustracje w realistycznym, w realistycznym, znaczy realistycznym, przedstawiającej, przedstawiającej formule. Stanisław Olesiejuk przeszedł ogromną drogę twórczą od fascynacji realizmem, czyli przedstawianiem bezpośrednim świata, przez impresjonizm, przez fascynację sztuką starożytną, monumental, właściwie monumentalizmem tej sztuki starożytnej, starożytnego Egiptu, Mezopotamii, przez fascynację kulturą Dalekiego Wschodu, aż po to, co Państwo tutaj w tej chwili widzą, to jest taka, takie bardzo konstruktywistyczno-minimalistyczne, nawet powiedziałabym bliskie kon-, konceptualizmowi traktowanie formy.
To, co Państwo widzą, wygląda na abstrakcję, <laughs> ale tak naprawdę nią nie jest. Tytuł wystawy to Nokturny. Są to znaki, to są epitafia poświęcone ludziom, którzy odegrali, odcisnęli swoje piętno na, na twórczości, czy też na, na świadomości naszego artysty. I ta właśnie wystawa jest poświęcona pani profesor, jest dedykowana pani profesor Blance Gul-Olszewskiej, profesor, która uczyła pana Stanisława w Liceum Plastycznym w, w Lublinie. Dla tych osób, które odeszły, artysta nasz szuka, szuka jak najbardziej syntetycznej formy, formy zbliżonej do znaku. Znajduje ją w takim ostrym kontraście światła i cienia. Światło jest tutaj tą białą plamą, uzyskuje ją je za pomocą narzędzia żelowego, białym tuszem kreśli te drobinki, te migoczące takie drobinki, które zdają się świecić w ciemności. To, to, to jest dla mnie taka bardzo, bardzo symboliczna perspektywa, wracając do tego, do, do tej idei epitafium, osób, które były przewodnikami w życiu, w sztuce. Niezmiernie taki, taki bardzo, bardzo nośny jest, jest ten obraz światła w ciemności. Zresztą po naszej rozmowie, którą tam Państwo mogą sobie przeczytać, przy drzwiach leży wywiad z artystą. Pan Stanisław stwierdził, że można by nazwać tę wystawę nie, zamiast noktury na przykład światło w ciemności. Ta synteza, do której, którą nam przedstawia artysta, polega na takiej maksymalnej esencji formy i wszystkich środków wyrazu. Ona, to, co jest materią w tym obrazie, no bo mamy tutaj taką formę materialną jakby w pustce. To jest ten kontrast pustki z materią, która składa się z drobinek. To jest taki, przypomina mi to, zresztą po rozmowie pan Stanisław się ze mną zgodził, taki, taką koncepcję greckich filozofów, takiego atomistycznego, materialistycznego podejścia do świata, do wszechświata, tej struktury materii w kosmosie. Ta pustka, czerń symbolizuje kosmos i, i, i właśnie ta, ta, ta forma, która właściwie nie jest określona, proszę zwrócić uwagę, ona taka jest wewnętrznie żywa, nie jest obwiedziona żadną linią, nie, za, nie jest zamknięta niczym. Ona po prostu jakby sama się jest w chwili tworzenia, sama się konstruuje z tych, z tych drobinek. Jest to też dla mnie taka, takie metaforyczne ukazanie pewnej filozofi- filozoficznej myśli wielości w jedności.
I tutaj na przykładzie tych prac mo- możemy zobaczyć, jak ogromny ładunek i emocjonalny, mówiąc o tych epitafiach, i, i intelektualny, i, i, i filozoficzny można zawrzeć w znaku plastycznym, bo to jest zbliżone do znaku, to co tutaj widzimy, w znaku plastycznym, jeżeli poddamy go ogromnie żelaznej konsekwencji, poddamy krytycznemu rozumowi i poddamy go prawie matematycznej dyscyplinie, takiej wywiedzionej z, z myśli pitagorejskiej o ładzie i harmonii wszechświata. I proszę sobie z, z, jeszcze spojrzeć na te obrazy pod innym kątem. Każda z tych, każdy z nich przedstawia formę bardzo prostą, ale zróżnicowaną. Każda jest inna. I to dla mnie jest też taki sygnał, że ta synteza, do której próbuje pan Stanisław dojść, jeszcze, jeszcze ma jakąś drogę przed sobą, jeszcze nie została zakończona, jeszcze będzie kontynuowana. To tyle, co ja mogę Państwu refleksji na, na ten temat wysnuć. Teraz oddaję głos naszemu artyście.
Przede wszystkim dziękuję Państwu, prezesom Zarządu Gdańskiego Związku Polskich Artystów Plastyków za zorganizowanie mi takiego wspaniałego prezentu urodzinowego.
O, <laughs> to nie wiedzieli.
siedemdziesiąt, tak, siedemdziesiąta wystawa indywidualna na sześćdziesięciolecie, więc prezent rewelacyjny. Punkt też jest to jedna z moich ulubionych galerii w Gdańsku i nie tylko. Jest to siedemdziesiąta indywidualna, dziewiętnasta indywidualna w Gdańsku i czwarta w tej, w tej galerii. Czwarta w tej galerii, także to jest y, duży dla mnie, y, sympatyczny, y, powiedzmy, no, uhonorowanie. Y, y, także cieszę się, no, staram się przede wszystkim myśleć y, przy tworzeniu, y, jak pani prezes powiedziała, y, minimalizować, czyli zmierzam w kierunku syntezy konstruktywistycznej, jak to pójdzie dalej. Ten cykl właściwie jest fragmentem większej całości, bo zrealizowałem tę pracę na przełomie piętnastego i szesnastego roku. W sumie zrobiłem, no tak powiedzmy, do połowy lipca czterdzieści cztery tego typu rysunki, taką techniką. Ale tam stworzyłem jeszcze jeden cykl i wszedłem w trzeci. No może w przyszłym roku jeszcze pokażę jeden, jak się da zrealizować. No w każdym razie szukam, dla mnie tworzenie to jest, nie jest to źródło utrzymania, jest to moja pasja życiowa i od małego dziecka cały czas, powiedzmy, no systematycznie Z rozmysłem realizuje swoje, powiedzmy, poszukiwania twórcze. Także bardzo, bardzo się cieszę, że Państwa widzę tutaj. Na ręce pani prezes jeszcze raz dziękuję za wspaniały wywiad, za wspaniałe wprowadzenie. Także
To powinno być odwrotnie, to ja powinnam <laughs> winszować.
no, wystarczy, że pani prezes powiedziała tak pięknie na temat mojej twórczości, a natomiast uważam, że kwiaty należą się pani prezes. Poza tym, tak jak pani prezes powiedziała, że wystawę dedykuję Blance Gul-Olszewskiej, to jest właściwie najważniejsza nauczycielka moja, bo ona mnie przez pięć lat uczyła w liceum plastycznym rysunku i malarstwa.
Moja koleżanka.
I ona, ona stworzyła podstawy y, główne, bo studia już tam mnie nie nauczyły, jakieś tam y, ciekawe osoby poznałem na studiach, jak Ryszard Winiarski, Koji Kamoji, y, y, czy mój profesor Stelmasik, ale Blanka y, nauczyła mnie podstaw.
Świętej pamięci.
Ona mnie zresztą namawiała, żebym szedł na grafikę do Poznania, bo mówi, Stasiu, tam jest najwyższy poziom grafiki w tym czasie w Polsce. Y, no ale nie wiem, ja wolę, nie lubię powielać y, prac, także y, grafikę, trochę zrobiłem kilkadziesiąt grafik, a lepiej się czuję mimo wszystko w rysunku czy w malarstwie, w różnych technikach. Także y, bardzo Państwu dziękuję za zorganizowanie y, tej wystawy. Oczywiście witam serdecznie wszystkich, wszystkich zgromadzonych, przyjaciół, znajomych, kolegów, rodzinę. Witam szczególnie takiego nietypowego, serdecznego mojego przyjaciela, który według znajomości jest najstarszy tutaj w tym gronie pod względem, to jest Ted Smorczewski z Brukseli, który ze mną uczęszczał do liceum plastycznego. Także znamy się bardzo długo i w te nasze wspólne kontakty zarówno z profesorami. Także dziękuję oczywiście za organizację stołu Marysi i drugiej Marysi za pomoc, a za aranżację wystawy dziękuję Maćkowi, który mi tutaj w sobotę wieszaliśmy. Jeszcze dzisiaj tam trzeba było coś poprawić. Jeżeli jakieś pytania Państwo będziecie mieli, to proszę bardzo, będę w stanie odpowiedzieć. Także
A my się cieszymy, że mamy Ciebie w naszym stowarzyszeniu. Yy, oczywiście, oczywiście yy, przygotowujesz swoich tu przyjaciół, masz mnóstwo, których, yy, którym pomagałeś tworzyć, czy udzielałeś im wskazówek, jak mają to robić.
Bo tego jeszcze nie powiedziałam, że członek naszego stowarzyszenia.
Ostatnio w niedzielę, yy, przy, przepraszam, nie w niedzielę, tylko dwudziestego ósmego dokładnie, przyjęliśmy osiemnaście osób do naszego stowarzyszenia na podstawie prac.
no to ładnie, pięknie, pięknie.
Myślę, że wśród tych osób są i twoi wychowankowie. Także dziękujemy ci.
No tak, wychowanków trochę mam. Dziękuję, dziękuję.
Trochę masz, no tak, także no.
Panie prezesie, dziękuję bardzo.
No.
Także zapraszam do poczęstunków, do rozmów, do oglądania prac.
Już w luźniejszej atmosferze. Dziękujemy bardzo.
Ja aż żałuję, że nie mogę za twoją siedemdziesiątkę wypić, bo przyjechałem samochodem.